Gościmy dwie klasy ze szkoły średniej. Jest to dokładnie pierwsze liceum ogólnokształcące w Białymstoku, w murach Wydziału Mechanicznego i Wydziału Elektrycznego. Takie wizyty uczniów jest to tradycja na uczelni. Związane jest to z przybliżeniem uczniom możliwości kontynuacji nauki po uzyskaniu matury.
Jesteśmy dzisiaj na Politechnice Białostockiej. Dwie klasy przede wszystkim, klasa trzecia, która za rok podchodzi do matury. Jesteśmy tutaj dzisiaj po to, żeby uczniom może naświetlić to, jak przedmioty rozszerzone mogą być wykorzystane w przyszłości przy rekrutacji na studia i czy tu znajdują się jakieś kierunki, w których mogliby wykorzystać swoją wiedzę.
Jesteśmy w trakcie wizyty grupy uczniów ze szkoły średniej. W trakcie tej wizyty prezentujemy im możliwości, jakie oferuje laboratorium robotyki, gdzie programujemy roboty przemysłowe, roboty mobilne i wszelkie inne konstrukcje, które z robotyką mają cokolwiek wspólnego. Są to zajęcia pół na pół praktyczne. Uczniowie biorą w rękę panel sterujący, programują, tworzą pierwszy program i mogą poczuć się już jak studenci pierwszych zajęć robotycznych, gdzie jest postawiony cel, zadanie i robot je w wyniku ich działań później wykonuje, czyli przedsmak tego, co później na studiach będzie codziennością.
Jestem na profilu matematyczno-fizycznym z kreatywnością. Jestem tutaj właśnie na krótkiej <laughs> wycieczce rozpoznawczej Politechniki na Wydziale Mechanicznym. Ogólnie jestem bardzo mile zaskoczona tym widokiem, wnętrzem i bardzo mili są tutaj pracownicy, bardzo ciekawie opowiadają. Bardzo mi się podobało laboratorium, gdzie dowiedziałam się o tym, jak bada się na przykład ruch człowieka.
Najbardziej podobało mi się zobaczenie w sumie od środka tego całego kampusu. Jakby rzadko tu bywam i właśnie mogę zobaczyć, jak to tak wygląda od podszewki. Te wszystkie laboratoria to bardzo jest ciekawe.
Dzięki wizycie na wydziale uczniowie mieli okazję zobaczyć m.in. laboratorium mikroskopii elektronowej, badania chodu człowieka, czy też laboratorium robotyki. Na pewno są to jedne z najciekawszych miejsc, które tak naprawdę można zwiedzić na uczelni, na Wydziale Mechanicznym. Są one bezpośrednio związane z przemysłem oraz z działalnością naukową, także pod względem tego, jak uczniowie chcieliby kształtować swoją ścieżkę zawodową, czy w karierze bezpośrednio inżynierskiej, czy stricte naukowej.
Można dużo wyczytać w naszych informatorach, ale prawda jest taka, jeżeli ktoś przyjdzie, zobaczy z bliska stanowiska, zobaczy maszyny, urządzenia, obiekty, z którymi się na co dzień spotykają nasi studenci, to jest inny odbiór rzeczywistości. Ta uczelnia nie kojarzy się już tylko z wykładowcą, z profesorem, ale też z nowoczesną techniką, z urządzeniami, które potem są widoczne w życiu codziennym.